I my z obawy o bezpieczeństwo nas samych, ale i naszych bliskich, no i także przyszłych pokoleń, stanęliśmy tutaj jako radomianie, ponad podziałami partyjnymi.
Proszę mi wierzyć. 450 ludzi potrzebują. Zaczyna się rekrutacja. Mają 10% tylko obywateli polskich, którzy będą obsługiwali centrum.
Centra integracji stają się znowu bardzo burzliwym tematem. Po tym jak w wielu mniejszych i większych miejscowościach powstają pomysły czy propozycje odnośnie ich budowy. Jak na razie wśród mieszkańców tych miejscowości czy innych obywateli pomysł ten nie przypadł do gustu i spotkał się z falą niezadowolenia i wyrazów sprzeciwu. Nie widać, aby Polacy byli zainteresowani budowaniem centrów integracji, które według nich nie przyczynią się do niczego dobrego. Obecnie trwają debaty i wiele sporów pomiędzy rządzącymi a mieszkańcami z miejscowości, w których są plany zbudowania centrum integracji. Jesteście ciekawi, jak wyglądała cała sprawa? W takim razie zostańcie ze mną. Nie zapomnijcie o tym, żeby zostawić suba i łapkę w górę, bo inaczej u was zbudują takie centrum integracji, a tego byście raczej nie chcieli. To zaczynamy ten temat. Może zacznijmy od awantury w czasie obrad Rady Miejskiej w Lewinie Brzeskim, która wyglądała tak, zobaczcie to sami.
I mówię tobie te swoje postulaty wsadź sobie do dupy.
Niech pan nie zakłóca. Niech pan nie zakłóca.
Nie trzeba kłamać ludzi. Nie musicie budować. Jest gotowy obiekt na 700 osób. Wie pan dobrze gdzie. Gdzie żeście go blokowali kiedyś. A teraz nic o nim nie wspominacie. Jeżeli jesteście przeciwko mieszkańcom, którzy was wybrali, których macie reprezentować, a wy jesteście przeciwko. Przecież nikt nie chce tutaj jakichkolwiek emigrantów. Wiadomo, że tu przyjdzie 50, to się to zwiększy do 200. Nie wiadomo jeszcze do ilu. Nie możecie sobie poradzić tutaj ze skutkami powodzi, z pomocą dla powodzian, dla mieszkańców gminy.
Dobrze, dobrze.
Nie umiecie sobie z tym poradzić. Kogo będziecie wspierać bardziej? Uchodźców? Bo tak mówi Tusk?
To, co wam mówiłam, ludzie nie chcą budowania centrów integracji. I ja wiem, że może taki sposób wyrażania swojego niezadowolenia, jak starszy pan nie jest najlepszy, ale z drugiej strony jest jakiś inny sposób, żeby zwrócić uwagę na ten problem, skoro dochodzi już do takich sytuacji. Kolejna kwestia to fakt, że zamiast pieniędzy dla imigrantów kierować należy na pomoc dla powodzian, o których ciągle głośno. Może przypomnijmy, że we wrześniu 2024 roku Lewin Brzeski został dotknięty katastrofalną powodzią, która zalała ponad 90% miejscowości. Powódź spowodowała zniszczenia na niespotykaną skalę. Z tego co widać, to Marcin Kierwiński, jako pełnomocnik rządu do spraw odbudowy obszarów dotkniętych powodzią, średnio sobie radzi i cały czas ciężko zauważyć pomoc, jaką oferował i zapowiadał.
Warto też dodać, że Centra Integracji Cudzoziemców zostały zapoczątkowane przez rząd Prawa i Sprawiedliwości. Bazując na oficjalnej stronie ministerstwa, to w 2021 roku minister Stanisław Szwed podpisał z przedstawicielami województw opolskiego i wielkopolskiego umowy na uruchomienie dwóch centrów integracji cudzoziemców oraz na dokonanie analizy procesu ich wdrażania i osiągniętych w regionach efektów. A żebyście wiedzieli dokładniej, to celem projektu jest uruchomienie dwóch centrów integracji cudzoziemców i dokonanie analizy procesu wdrażania centrów oraz efektów osiągniętych w regionach wynikających z ich obecności. Głównym zadaniem będzie dostarczanie cudzoziemcom informacji, a także prowadzenie kursów adaptacyjnych, języka polskiego, ułatwiających wejście na rynek pracy, poradnictwa prawnego, psychologicznego i społecznego, a także tworzenie sieci podmiotów na terenie danego województwa zajmujących się problematyką migracji. Oczywiście politycy Prawa i Sprawiedliwości teraz są wielkimi przeciwnikami tego pomysłu i uznają się za wielkich obrońców Polaków i wartości patriotycznych. Chyba lekko zapomnieli sobie o tym, że wyjątkowo to nie Tusk wpadł na taki pomysł, a to oni sami się na coś takiego zgodzili. Oczywiście trzeba zaznaczyć, że pomysł był bardzo szczytny, lecz jak sami teraz widzicie, nie poszło to w dobrą stronę i stało się to kością niezgody pomiędzy politykami i obywatelami. Wracając do tego, jak sprzeciwiają się ludzie, to Lewin Brzeski nie był jedyną miejscowością, gdzie ludzie pokazali swoje niezadowolenie. Kolejne nagranie pochodzi z Koszalina. Zobaczcie to sami.
Ja może będę niegrzeczna, ale prawdę mówi się tak, że prawda boli. Jest taka rzecz, myśmy przyszli tutaj przeciwko utworzeniu centrum. I moim zdaniem utworzenie centrum to jest przejaw głębokiej apostazji, wiarołomstwa wobec Jezusa Chrystusa, Króla Polski, wobec Boga w Trójcy Świętej Jedynego. I wy tym się zajmujecie. Jeżeli chcecie modlić się do Allaha, to módlcie się, wełku sobie załóżcie.
Wszyscy się cieszą, bo poprzednia pani burmistrz załatwiła, że Dino Centrum Dystrybucyjne buduje potężne, potężne centrum. 350 tirów na dobę ma jeździć. Proszę mi wierzyć. 450 ludzi potrzebują. Zaczyna się rekrutacja. Mają 10% tylko obywateli polskich, którzy będą obsługiwali centrum. 400 ludzi planują przywieźć z Indonezji, gdzieś tam z Filipin. Jak on zaczął mi mówić, ja mówię, proszę pana, o czym pan gadasz?
Jak właśnie słyszeliście, ludzie mają dość, a politycy w ogóle nie słuchają głosów sprzeciwu. Ponadto wszyscy ci, którzy wyrażają swoje niezadowolenie, uznawani są za nietolerancyjnych i homofobicznych. Kolejne miasto, które nie chce budowy Centrum Integracji, to Radom. Tym razem zobaczcie to.
Główne zarzuty w tym mieście szły w stronę prezydenta Radomia dotyczyły faktu, że przyzwala na takie sytuacje pomimo tego, że wyraźny jest sprzeciw mieszkańców Radomia, co potwierdzają na przykład takie wypowiedzi.
Bo nie chcemy imigrantów w naszym mieście. Bo są zagrożone nasze dzieci, my jesteśmy zagrożone. Nie może być tak po prostu.
Ponadto przed ratuszem zebrała się też grupa protestujących, w której znaleźli się posłowie Prawa i Sprawiedliwości, politycy Konfederacji czy grupy narodowościowe. Tak wypowiadał się jeden z członków protestu. Posłuchajcie go sami.
I my z obawy o bezpieczeństwo nas samych, ale i naszych bliskich, no i także przyszłych pokoleń, stanęliśmy tutaj jako radomianie, ponad podziałami partyjnymi, aby wspólnie sprzeciwić się, aby wspólnie także głośno wykrzyczeć nie.
Co do samego Centrum Integracji Cudzoziemców, to wychodzi na to, że cała sprawa nie jest na tyle prosta, na ile mogłoby się wydawać. Władze Radomia uważają, że pomysł ten pochodzi od województwa mazowieckiego, a nie od miasta. I też z tego będą pochodziły na to fundusze, co potwierdził też sam sekretarz Radomia. Posłuchajcie jego wypowiedzi.
Miasto Radom nie tworzy i nie zamierza tworzyć, ani nigdy nie tworzyło Centrum Integracji Cudzoziemców. Jest to projekt, który jest absolutnie realizowany poza zadaniami miasta Radomia. Jest to projekt, który jest realizowany przez jednostki na szczeblu samorządu województwa mazowieckiego, a należy podkreślić, że za politykę migracyjną odpowiada polski rząd.
Też należy zrozumieć mieszkańców Radomia i ich obawy, że wszystko rozpocznie się od tak małej i błahej rzeczy jak centra integracji, a zakończy się tworzeniem ośrodków, które budzą jeszcze większą falę nienawiści niż same centra. Warto jeszcze dodać, że na sesji Rady Miasta w Radomiu pojawił się polityk Robert Bąkiewicz, który zachęcał ludzi do głośnego sprzeciwiania się temu, co dzieje się w ich mieście. A wyglądało to tak.
Są warchoły! Nie! Tu są warchoły! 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 Tu Niemcy! Tu jest Polska! Tu jest Polska! Tu jest Polska! Zdrajcy! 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 Zdrajcy!
Jeszcze zrozumiałabym, jeśli to sam Bąkiewicz rzucał się o to, ale sami widzieliście, poparli go ludzie, którzy też nie bali się wyrażać na głos swojego zdania. Oczywiście tych parę miejscowości to tylko igła w stogu siana, bo tak naprawdę problem jest o wiele większy i zaczyna przybierać na ważności. Sprzeciwiają się też radni Prawa i Sprawiedliwości w Białymstoku. Po tym jak radni z Koalicji Obywatelskiej głosowali za centrami integracji. Może posłuchajcie sami, jak wygląda tam sytuacja.
Tutaj takim projektem bardzo ważnym dla naszych mieszkańców, ostatnio mieliśmy duże protesty pod Urzędem Marszałkowskim, Dotyczyło stanowisko Rady Miasta w sprawie zatrzymania otworzenia Centrum Integracji Cudzoziemców. Tutaj nasze stanowisko Klubu Prawa i Sprawiedliwości w tej sprawie nie spotkało się z aprobatą większości w Radzie Miasta.
A co proponowaliście?
Proponowaliśmy, aby nie dopuścić do utworzenia tego Centrum Integracji Cudzoziemców. Tak naprawdę nie wiemy, czy one w przyszłości nie zostaną przekształcone na przykład w ośrodki azylowe. Jest bardzo dużo znaków zapytania z tym związanych. No mamy tutaj jeszcze dosyć niejasne wypowiedzi polskiego rządu dotyczące wdrożenia paktu migracyjnego i wiadomości, które przychodzą do nas zza zachodniej granicy, że Polska się zgodziła na ten pakt migracyjny.
Jak już zdążyliście zauważyć, większy sprzeciw w tej sprawie wykazują politycy prawicowi, należący do Prawa i Sprawiedliwości lub Konfederacji. W zasadzie patrząc na to, jak wygląda sytuacja na przykład w Niemczech, nie dziwi fakt, że ludzie w Polsce chcą uniknąć takiej sytuacji, w momencie kiedy Polska jednak uważana jest za jedno ze stosunkowo bezpiecznych państw. Każdy może teraz postawić argument, że przecież przyjęliśmy ponad 2 miliony Ukraińców, jednak nie byli oni tak odmienni kulturowo jak osoby z państw, które znajdują się w Afryce. Nie chodzi o to, czy ktoś jest homofobem, rasistą, czy po prostu nietolerancyjną osobą, ale jeśli już powstaje pomysł przyjęcia osób, które jednak nielegalnie przekraczają granice, to trzeba mieć na to jakiś pomysł. Bo jeśli będziemy tak sobie każdego wpuszczać, jak idzie, to w zasadzie po co są w ogóle kontrole graniczne? Tak szczerze, to po co nam jakiekolwiek granice? Wydają się być niepotrzebne, niech każdy sobie mieszka gdzie chce, bo jak to mówi, człowiek nie jest nielegalny. Choć jak przeczytałam o Jamajczyku, który zaatakował nożem 27-latka na placu bankowym w Warszawie, to tak, moim zdaniem tej Jamajczyk jest nielegalny. Świat nie jest idealnym miejscem. Nie każdy może żyć w Polsce. Nie każdy może pracować. Nie każdy na świecie ma możliwość edukacji. Nie każdy człowiek jest bogaty i nie każdy człowiek może wyjść z lasu i dostać u nas socjal. Życie nie jest sprawiedliwe, to fakt, jednak jeśli przestaniemy trzymać się zasad, przestaniemy dbać o naszą kulturę i tradycje, zwyczajnie znikniemy. A w znikaniu mamy doświadczenie, bo przecież nie było nas na mapie Europy 123 lata. Nie możemy pozwolić, żebyśmy zniknęli ponownie, tak jak powoli nie widać już Francji, Niemiec czy Wielkiej Brytanii. Oczywiście jest też druga strona, że dzięki tym centrom obcokrajowcy mają większą szansę na skuteczną integrację, co z kolei może prowadzić do większej stabilności społecznej i zawodowej. Pomaga to również w przezwyciężaniu barier kulturowych, co sprzyja lepszemu zrozumieniu między Polakami a cudzoziemcami. Nie zmienia to jednak faktu, że sprawa jest poważna, a ze strony polityków nie widać żadnego konkretnego pomysłu, który by w jakiś sposób, chociażby minimalny, rozwiązałby sprawę, tak aby zadowolić dwie strony tego sporu. Jednak ja osobiście nie sądzę, żeby to miało jakiś pozytywny skutek. Wręcz przeciwnie, szkoda tylko ofiar w ludziach tej nieudolnej polityki migracyjnej. A co wy uważacie o tej sytuacji? Czy według was dobrze, że ludzie zaczynają protestować? Czy chcielibyście, aby w waszej miejscowości powstało takie centrum integracji cudzoziemców? A może macie jakiś inny pomysł, jak rozwiązać tą sprawę? Koniecznie dajcie znać w komentarzach. Nie zapomnijcie o tym, żeby zostawić suba i łapkę w górę, bo jak mówiłam wam wcześniej, to u was zaczną budować takie centra i się skończy. Byliście na kanale A To Ciekawe. Siema!